Przed nami czterysta pięćdziesiąty odcinek serialu Dziedzictwo. Zuhal wyzna Yamanowi miłość oraz wszystkie swoje zbrodnie. Cicek będzie chciała odejść, co nie będzie takie proste. Tego, co się wydarzy, kompletnie się nie spodziewała. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w czterysta pięćdziesiątym odcinku Emanet, Dziedzictwo, odcinek czterysta pięćdziesiąty we wtorek, siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Oto, co wydarzy się w nadchodzącym odcinku serialu Emanet. Streszczenie czterysta pięćdziesiątego odcinka serialu Dziedzictwo na T V P. Zuhal jest przerażona. Jest pewna, że Yaman będzie chciał ją zabić. Wyznaje Yamanowi miłość i przyznaje się, że to ona jest winna śmierci swojej siostry. Ma nadzieję, że jej słowa i siła uczucia zrobią na Yamanie wrażenie. Tymczasem wiedziona poczuciem winy Cicek postanawia odejść z rezydencji. Na widok Zejer, całej i zdrowej, nie posiada się z radości. Zija i domownicy nie pozwalają odejść Cicek. Ali w ostatniej chwili ratuje Duygu przed atakiem dwóch mężczyzn. Duygu ma wyrzuty sumienia, że musi okłamywać mężczyznę, którego kocha. Boli ją to najbardziej, gdy wiedząc, jak rani tym ukochanego, opowiada o nieprawdziwej relacji z Volkanem. Domownicy postanawiają wyjechać na kilka dni z Yusufem, by Zejer i Yaman mogli zostać sami i mieli w końcu trochę prywatności. Zobacz, co się wydarzy w kolejnym odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.